Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Cześć, mali odkrywcy! Jeśli macie głowy pełne pytań, to mój program jest właśnie dla was. Nieskromnie powiem, że odpowiem prawie na każde pytanie, nawet to najbardziej zwariowane. Na przykład takie o rodzicach. Dlaczego tacie wypadają włosy? Albo dlaczego mama chrapie? Czy właśnie tak to robi? <laughs> Bawcie się ze mną, czyli z Kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. I jest nowa poczta. Ciekawe, jakie będzie pytanie. O, siedmioletnia Zuzia z Kościerzyny pyta, dlaczego mlecze zamieniają się w dmuchawce? Na początku muszę wam coś wyjaśnić. W Polsce mamy dwie podobne do siebie rośliny. Są to mlecz i mniszek lekarski. Wyglądają bardzo podobnie i dlatego potocznie na każdą roślinę z żółtymi kwiatami rosnącą na trawniku mówi się mlecz. A zazwyczaj jest to właśnie mniszek lekarski. Odpowiem wam, czemu właśnie mniszki lekarskie zamienia się w dmuchawce. Na początku mniszek wypuszcza żółte kwiaty. Wyglądają przepięknie na tle zielonych liści. W środku każdego z nich powstaje nasionko, które w jakiś sposób musi być rozsiane. Z czasem kwiat mniszka zamyka się, a w jego środku żółte płatki zamieniają się w białe, puszyste niteczki. Właśnie do nich są przyczepione małe nasionka. Gdy kwiat ponownie się otwiera, to zamiast żółtych płatków widzimy już kulę białego puszku, czyli dmuchawca. Każda taka puszysta biała część jest jak malutki latawiec, który niesie ze sobą mini nasionko. Gdy wieje wiatr, te latawce wraz z nasionkami odrywają się od rośliny i są przenoszone w inne miejsca. W taki sposób rozsiewane są nasionka. Później z nich wyrastają nowe rośliny. Mam nadzieję, że wam to wyjaśniłem. <laughs> To do widzenia! Pa, pa! Jeśli chcesz uczestniczyć w naszej przygodzie i dowiadywać się nowych rzeczy, każdego dnia kliknij subskrybuj. Będziesz częścią ekipy odkrywców Koguta Rubina. Jeśli chcesz mnie o coś zapytać, to wraz z rodzicami wyślij do mnie mail. Do zobaczenia! Wasz Kogut Rubin! <laughs>